Witam już w pierwszym odcinku gry Spyro, w którym rozpoczniemy naszą przygodę małego smoka. No to więc wchodzimy. Oczywiście pusty zapis dajemy. No i mamy do wyboru trzy gry. Czyli wybieramy pierwszą. No wiadomo, Spyro jest to gra przygodowa. No i mamy filmik oczywiście.
Okej, lecimy. O, lata spokoju w naszych 5, czy tam nawet 6 krainach trwały smoczy wiek. Mamy teraz 12 czy nawet 14 tysięcy skarbów.
O co chodzi z tym całym gnieznośnym gnorkiem? Jak rozumiem, posiadł zaklęcie przemieniające klejnoty w posłusznych wojowników.
To wygląda na to, że nas ogląda.
Ja odpowiem. Gnieznośny Gnork to prymitywny typ.
<laughs>
Prymitywny? Od kiedy przebywa na końcu świata, jest niegroźny dla Królestwa Smoków. Niegroźny?
No, zobaczymy.
Zresztą to brzydal. Brzydal?
No, nieźle obrażony.
Chyba będę miał co robić.
No, na to wygląda. Czyli od razu widać, że co mamy robić. Znachodzić takie właśnie posążki smoków i ratować smoki. Pierwszy smok uratowany jest, no.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś. Pomóż 10 smokom z mojej krainy, a potem odszukaj baloniarza. On przewiezie cię do kolejnego świata.
A co z gnieznośnym gnorkiem? Ja się nim zajmę.
Najpierw znajdź smoki. Więcej nie mogę ci powiedzieć.
No dobra. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj... Jest tutaj kolejny smok.
Gdzie gnieznośny gnork?
O!
Zrobię z niego grzankę.
Smok malarz.
Nie trać głowy, Spyro! Przed tobą jeszcze sporo nauki. Wiesz, dlaczego wszędzie lata za tobą ważka? To Iskier, twój opiekun. Jego zadaniem jest pilnowanie cię. Obserwuj go, a zrozumiesz, co mam na myśli.
Aha, okej.
Dobra, mamy diamenty tutaj. I mamy tutaj jeszcze kolesia z diamentami. Gdzie jesteś? A, tutaj. Czyli chyba go urządziłem. No i jeszcze mamy... Dobra, za rogi, tak. Pobiegamy sobie tutaj. Pozbieramy jeszcze różne kryształy, jakie tutaj się znajdują. O, tutaj niestety nie ma w tym miejscu. Jeden minąłem, ale tutaj mamy jakiś mały labiryncik. Tutaj jeszcze coś jest, ale zobaczmy jeszcze. Obejdziemy wszystko, co tutaj dookoła jest. Zobaczymy, bo nie możemy tak swobodnie sobie latać. Prawie, prawie, prawie weszliśmy, no. Z tym lataniem tutaj w tej grze troszeczkę jest kiepsko. Dobra, czyli zebraliśmy coś tutaj. Same barany. A, tutaj jeszcze jest ta księżniczka. No i mamy, co tutaj mamy? Tu jest jeszcze jakieś wejście. Dobra, polecimy do tego małego elfa latającego. O, właśnie chyba znikła. A, jest, pojawiła się. Dobra, z nią już na pewno rozmawialiśmy. Tam jeszcze jeden smok jest ukryty. Dobra, przelećmy się może tędy. Tutaj jest baloniarz, ale musimy wszystkie smoki najpierw zebrać. Czyli wiemy, dokąd się mamy udać.
Angus uratowany.
Ale czad, zrób to jeszcze raz.
Boss już przeszedł przez portal w Smoczej Paszczy, ale twój czas jeszcze nie nadszedł, Spyro. Najpierw musisz ukończyć zadania z kolejnej części naszej krainy.
No dobra. Dobra. Usmażyliśmy barana. Dobra. Tutaj nic ciekawego nie widać. Kamienne wzgórze. Czy tutaj jeszcze coś ciekawego znajdziemy?
Hej, Spyro! Aby szybować, wciśnij dwukrotnie skok i nie bój się!
Bać się? Czego?
Upadku ze szczytów najwyższych gór, runięcia na prehistoryczne lodowce.
A, tego.
Dobra, czy jeszcze tutaj kogoś znajdziemy? Rynek, tam jeszcze rynek mamy. Dobra, załatwiliśmy tego. No i spróbujemy wejść na górę. Musiałbym troszeczkę tak jakbym wyżej wyjść. A zaraz, mamy tutaj wejście jakieś. Dobra. I teraz będzie można to pozbierać. Tu jeszcze jakiś kryształ jeszcze jest. No i zobaczymy, co jest na tym rynku. W każdym bądź razie i tak będzie trzeba pójść potem do baloniarza.
Dobra, w końcu dolecieliśmy. O, kurczaki. Dobra, mamy chickeny. I kolejny tutaj mamy do uratowania.
Witamy na rynku, Spyro. Rozpocznij eksplorację od poszybowania do obszaru z bykami. Trochę się teraz porozglądaj.
No okej. <clears throat> Trzeba zobaczyć byczki. Dobra, ale jeszcze tutaj mamy do zebrania klejnoty, diamenty. I pytanie tylko, w jaki sposób mogę się tam wyżej dostać. Spróbujemy. Dobra, usmażony. To by było tyle na tyle. Tu jest wejście jakieś wyżej. Zobaczmy, co tutaj ciekawego się znajduje. Okej, czyli możemy teraz się dostać tam. O, mamy jakąś statuetkę. No, mam kucharza.
Dzięki, Spyro. <laughs> Niemiłosiernie swędział mnie czubek skrzydła. Wiesz już, że aby szybować jak najdalej, trzeba wcisnąć skok, gdy jest się w najwyższym punkcie skoku?
O, byczek. Dobra, usmażony. No co to za jakieś? Dobra. Dobra. Wiadomo, że tam można się jakoś dostać, tylko nie wiem jeszcze jak. W najwyższym punkcie skoku, tak? A i tak to leci w dół. No dobra, zobaczmy, co jest na górze. Może się tam jakoś uda się dostać. Dobra, kurczaki. No i mamy smoka kolejnego.
Spyro! Nie widziałeś tu gdzieś gościa ubranego na niebiesko? To złodziej! Łotr, który ukradł smocze jajo! Musisz go odszukać i odzyskać jajo! Leć migiem! Zaczynam opadać z sił!
No dobra, trzeba będzie... O, i mamy jeszcze kurczaki do smażenia. I jeszcze jeden byczuś. Dobra, gdzieś tutaj był ten koleś, tak? I tu jest pójście do domu. Prawie bym się dostał. Czyli wiemy, jak to można wejść. Tędy też nie wskoczę. Jak tego jajo dorwać? Dobra, udało się. Chyba dmuchnąłem go. Dobra, mamy. I jeszcze można tam się dostać, ale pozbieramy wszystkie skrzynki, jakie tutaj mamy. Wszystko zebraliśmy. Jeszcze tutaj jest jeden klejnocik do zebrania. Dobra, pójdziemy jeszcze tędy. Jajo mamy odzyskane, można będzie smokowi też oddać. Dobra. O, bardzo szybko biega. I można po prostu nie trafić. No i pozostaje przebiec tam. Dobra, usmażony. I to jest akurat ostatni smok. No i do zebrania mamy te skrzynki i będzie można powrócić zaraz do domu. No i smok.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro. Swój postęp możesz sprawdzić, zaglądając do przewodnika w menu pauzy.
Dobrze wiedzieć. Przewodnik menu pauzy, czyli weszliśmy wszędzie, gdzie można było dojść. Czyli możemy powrócić teraz do domu. Czyli rynek już jest zrobiony. No, za co my tu mamy? Jeszcze jedna skrzynia. A nie chce mi się... A, jeszcze złapię. Dobra. Złapany jest. No i spróbujemy teraz tam wskoczyć. I widzę tutaj jeszcze jakieś klejnoty. Dobra, czyli będziemy tędy wracać. No nowo się pojawili. A i tak już tutaj wszystko jest zebrane. No i będzie trzeba jeszcze tutaj wybrać się na kamienne wzgórze, ale to będzie w następnym odcinku. Więc żegnam. Gra jest oczywiście na PlayStation 5, PlayStation 4 i ja gram teraz na PlayStation 5 Pro. No i zapraszam do kolejnych moich odcinków. Jeżeli wam się gra Spyro podobała, no możecie subskrybować mój kanał i dawać łapki w górę. No to więc cześć.